Cześć wszystkim. Wymyśliłam taką zabawę, która ma na celu pomóc Franiowi Kępie. Franio choruje na bardzo poważną chorobę genetyczną, rdzeniowy zanik mięśni i zbiera na najdroższy lek świata. Ma dopiero 9 miesięcy, a już musi walczyć jak wielki wojownik. Zabawa jest bardzo prosta, zasady znajdziecie w opisie posta. No i myślę, że to dobry wstęp i możemy zaczynać. No więc tak, wystrzeliłam 9 strzał. Wynik jest taki sobie, dlatego karniaka jeszcze wpłacę 10 zł Franiowi dla równego rachunku. Generalnie jedna strzała równa się jedna złotówka, ale można więcej też, do czego bardzo zachęcam i namawiam mocno. I tak, do zabawy nominuję wspaniałą kobietę, mega łuczniczkę, super wymiataczkę Sonię Strzelewicz, jednego z moich najulubieńszych, nieważne, łuczników Sebastiana Fabisia oraz, uwaga, uwaga, mistrza nad mistrzami, legendę północy, prezesa naszego słupowego stowarzyszenia Łukasza Barana, czyli Bobana. I tak jeszcze tylko na koniec powiem, że wraz z Frankiem bardzo, bardzo prosimy Was o pomoc i bardzo na Was liczymy, bo kto jak nie my, łucznicy, prawda? <laughs> Trzymajcie się!